Otwartego i wiecie, bo można zobaczyć wszystkie nasze pracownie, poznać kadrę, zobaczyć nowy,
W piątek trzydziestego pierwszego marca w tak zwanej Resortówce w Czechowicach-Dziedzicach odbyły się targi pracy i edukacji.
Po raz kolejny zorganizowaliśmy targi pracy i edukacji. To już w sumie chyba trzecia nasza edycja. W tym roku zaprosiliśmy do współpracy pracodawców z okolicznych miejscowości, z regionu oraz uczelnie wyższe. No to tutaj już przyjechali również z innych miejscowości, bo przyjechały uczelnie z Katowic, z Gliwic, z Krakowa, no i oczywiście z Bielska-Białej.
Młodzież na miejscu może tutaj poznać i ofertę edukacyjną, bo ta giełda, że tak powiem, daje możliwość uczniom klas maturalnych na podjęcie takiej świadomej decyzji edukacyjnej, co dalej, a osoby, które, że tak powiem, chcą wejść na rynek pracy, będą miały możliwość tutaj poznać e, pracodawców z lokalnego rynku pracy i oczywiście zapoznać się z prawem pracy, ponieważ też mamy przedstawiciela tutaj Państwowej Inspekcji Pracy.
co trzeci budynek, zapoznać się z całą ofertą. Mamy fantastyczne centrum symulacji medycznej, gdzie naprawdę
Ponad pięćset osób odwiedzi nasze targi, to są sami uczniowie tutaj szkoły oraz liceum w Czechowicach-Dziedzicach. Zgłaszają się również osoby poszukujące pracy z regionu.